Siemanko, siemanko widzowie. Byłam, byłem, byłam. <laughs> No, byłem w D H L, D H L paka i przywiozłem pakę. Zobaczcie, jak zapakowana. Nie no, z jednej strony dobrze, nic się nie stanie, a z drugiej, ale tu jest akurat. To dobrze, dobra. Co my tutaj mamy? To jest taki fajna, fajna zajawka. Tak ten, kupować te rzeczy. Coś jest, ten shircik tego, bossa mi się wydaje, że będzie. Nie, coś ciemnego. A, zaraz. A, już wiem co. Long sleeve bossa chyba. Long sleeve? Chyba tak, no. Tak, dwadzieścia, dwadzieścia złotych dałem. Fajny, fajny. Myślałem, że będzie dziadowy materiał. A jest fajny, no. Przyjemna taka bawełenka. Już wam ukazuję. X X L nawet. Ja lubię zielone takie. Lubię, lubię taki styl wojskowy, nie? Takie coś. Upanie, ale tutaj jakiś śmietek. Fajne, dwie dychy dałem, nie? Ja lubię zielone. Fajny long sleeve. Podoba mi się, no. Boss. Lubię, lubię. Lubię bossa i lubię long sleeve'y zielone. Lubię w long sleeve'ach chodzić. No jak jest gorąco, to wiadomo, się nie chodzi w long sleeve'ach, ale jak tak jest w miarę chłodno. Jeszcze zobaczymy meteczkę. Lubię się tymi metkami jarać, one takie nowe są. Trochę wygnieciona, troszeczkę z jednej strony, ale fajna. Meteczka. X X L. No, fajny, fajny longcioch. <laughs> Niezniszczony, fajny. Widać, że mało chodzony. No, fajny, fajny. X X L-ki teraz biorę sobie. Nie, X L, zacząłem właśnie w X L-kach chodzić teraz, bo takie fajne koszuleczki są takie, takie krótkie. Długie też są fajne. Jedno i drugie lubię. Raz na to się jara, jestem zajarany, raz na to, nie? Raz na jakąś przyległą taką, tą y, tank top, czyli tą żonobijkę tak zwaną. Teraz mam większą trochę, ale też jest przyległa tutaj. Tu jest tylko trochę większe. Także raz tak, raz śmak, nie? Co mi tam wpadnie w ręce, to kupuję. Jak coś fajnego jest, nie? Dobra. Bosik fajny. O, długi. Fajny, fajny, długi, fajny. Dobra. Będę chodził. Dzięki, na razie. Siemano.